Kilka dni temu przy skrzyżowaniu ulic Bytomskiej z Towarową nastąpiła reorganizacja ruchu.
Zmiana organizacji ruchu na tym skrzyżowaniu jest spowodowana potrzebą rozładowania w jak największym stopniu korków, jakie tworzą się na ulicy Krakowskiej. Pojazdy jadące z kierunku Niwki w kierunku Katowic będą mogły w sposób bardziej płynny przejechać ulicą Towarą, Towarową, Bytomską, bezpośrednio już dalej do ulicy Katowickiej. W tym momencie nie będą się tworzyły korki pod wiaduktem i w rejonie skrzyżowania ulic Krakowska, Katowicka, Oświęcimska.
Czy te zmiany są planowane na dłuższy okres?
To już jest docelowa organizacja ruchu.
Niestety kierowcy nie zwracają uwagi na znaki i jeżdżą na pamięć. A to pierwszy krok do stłuczki, nie brakuje również takich sytuacji, na które natrafiła ekipa telewizji Mysłowice. Nasze obawy potwierdzają również kierowcy.
No i trzeba teraz uważać strasznie, bo jeżeli by się jechało, to jest zderzenie bez dyskusji.
Dlatego jeszcze raz apelujemy.
No przede wszystkim, żeby kierowcy nie jeździli na pamięć, a jednak pa- patrzyli na to, co się dzieje. Są duże tablice pod tytułem Zmiana organizacji ruchu oraz znaki D1 i A7 z przebiegiem tego skrzyżowania.
Magdalena Warchoł, Marcin Janota, Telewizja Mysłowice.